Cześć, to AmGames i gramy dzisiaj na serwerze EarthSMP o nazwie Coincraft.pl. Dlaczego tutaj gram, zapytacie? Bo jeden z widzów polecił mi ten serwer, więc po prostu uznałem, że najlepiej będzie sprawdzić, jak ten serwer wygląda. Mam tą działkę, którą dostałem na start. Tu mam jakąś ścinę. I zobaczymy, jak tutaj się gra. W sensie ja tu czas spędzam tam 0 godzin, więc no, żeby nie było, nie mam nic. Może dostanę rangę media, jak wam się ten serwer spodoba, bo to od was zależy wszystko. Można z kimś pograć. Dobra, zobaczymy, czy ktoś odpisze. Jak tutaj się ścina drzewo? Dobra. Okej. Dobra, jedno odpisała, że ja, druga, że nie. Dobrze wiedzieć. Dobra, TPA. A tepnijmy się do gościa. Jak mnie zabijesz, to będziesz nagrany i osądzony sądem moich widzów. Widzę, że mnie tego spawna tepnął. Dobra, napiszę mu dzień dobry. Dzień dobry. Dobra, on coś w Ender Chestie szuka, może mi da jakieś temy, nie? Dobra, napiszę mu. Masz szczęście, że mnie nie zabiłeś. Dobra. Zobaczymy, co odpiszę. Podaj DC. Dobra, podam, jakby ktoś chciał, to też może mnie dodać. A w sumie powinienem mu na MSG napisać. Tak, MSG. Tak zwana interakcja. Dobra, jak to było? 6, 9, 5, 2. Tylko nie gadam, bo nagrywam odcinek z tego serwera. Jak będą fajni gracze, to będę nowym media tutaj.
Dobra, bo raczej no w sensie jakby media, pomoc, dobra, zobaczmy. Klan, sponsor, informacje, o zaraz, informacje o randze sponsor, a, bo to są informacje o rangach. Mapa, okej, jest link do, a, znajdziesz na Discordzie. Wypłać, PS, informacja o działce, mapa serwera Discord, strona. Ja właśnie tutaj na telefonie może wbiję na ten serwer Discord, ale to raczej nie teraz. Dobra. Jeszcze raz napiszę, można z kimś pograć. Zobaczymy, w sensie jak będzie dużo wyświetleń, będziecie prosić, żebym więcej nagrywał. Poczekajcie, tutaj mam... No, dobra, Discordem się później zajmę. Nie? Więc jak chcecie, żebym tego nagrywał, to czy mnie zabiją, czy nie, to nie ma znaczenia. Legendarny klucz, 200 monet czasu? Dobra, jest tu ach, rynek. Ojoj, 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 dużo rzeczy na rynku. Wydajność, wydajność, no. A ja taki hełm 10 tysięcy to zaraz to ta sama osoba, nie? Dobra, tutaj za 2,5 tysiąca taki kilof. Matko bosko, to są takie normalne 30 tysięcy, dobra. Drogie ceny, a tam było za 6 tysięcy, to nie są jednak takie drogie, takie jak na Lufie. Bo ja tu, jakby ktoś nie wiedział, to ja z Lufcraft tu przybywam. Nie polecam serwera. A właśnie, jak będziecie chcieli, to mogę nagrać taki w sumie bardziej shorta z trzech serwerów, których najbardziej nie polecam. Ale no. Jeszcze raz napiszę, można z kimś pograć. Rycerz. Tutaj za kasę kwotę 10 tysięcy, to mi śmiertelności, za 5, no. Dobra. To jakby raczej miłych graczy tu nie ma, bo na pewno to znaczy, że mnie nie chcą tepać jakiegoś randoma do siebie, no to już źle o nich świadczy niestety. Dobra, zróbmy RTP. Okej. To jest to legendarny klucz, legendarne skrzyszenie, jaki to ma sens? Dobra.
Jestem na totalnym pustkowiu, a działka... PS Home, zobaczmy. Home, kliknij, abyś się teleportował. O, dobra. Od razu w sumie pokazałem swoje kordy działki, jakby ktoś potrzebował, nie? Dobra, to w sumie możemy zrobić jakiś początkujący domek, nie? Bo ja liczę na 15-minutowy odcinek, a że nikt nie chce ze mną pograć, to znaczy, że muszę sobie zbudować mini domek. Dobra, A jest to jakiś top 10, a to już nawet chyba, to już wiem, jaki plugin na działki został stworzony. Dobrze wiedzieć, Funny Guilds jakby ktoś chciał, a są plugins? Ej, ty nie masz pozwolenia, dobra. Funny, właśnie jest, Funny Guilds, no. Dobra, wiemy, że oni używają tutaj Funny Guilds, więc znaczy to jedno, że tu jest włączone PvP, jakby ktoś chciał wiedzieć. Dobra, jakie zobaczmy tak, PvP Manager na pewno będzie. Tak, jest PvP Manager. Player Kit zrobiony, Essential. A itemy. Nie masz pozwolenia, blokada. Dobra, zobaczmy. Auto message. Jest auto message. Dobra, patrzcie, jak ja wynajduję pluginy na serwerze. Mistrzu ja jestem. Dobra, kopiemy. I ile ja chcę stone'a wykopać? Nie wiem, tak żeby było ładnie, dużo. Można z kimś pograć. Zobaczę, czy ktoś jeszcze odpisze. O, żelazo. Dobra, przyda się. Jeśli będę grać tutaj oczywiście, bo nic nie wiadomo. Wszystko od tego zależy. Dobra, myślałem, że mi żelazo usunęło, jednak nie. I tak strasznie mało widać trochę, wiecie? Jakby ja tu stąd wyjdę, bo chyba wy widzicie lepiej. No dobra, na ekranie drugim to wygląda tragicznie, ale no. Dobra, zróbmy tak. Zrobię sobie crafting, bo nie mam craftingu nawet. Ale ja postawiłem crafting pięknie. SG. Będę chciał, ale wszystko zależy, jak się moim widzom serwer spodoba. A tak przy okazji dasz coś? Dobra. Zróbmy sobie piecyk.
I tym drewnem rozpalę sobie to żelazo, piec, żeby no, żelazo przegrzać. Dobra, nie wiem, czy to co gadam ma sens, ale nieważne. Zrobię sobie drzwi. Po co to ja, nie pytajcie mnie. I ja mam 1000 IQ, bo ja jestem oszczędny człowiek. Więc sobie zrobię domek, który na co nie zrobiłem desek. Dobra, zdajmy połowę tego. A już mam nagle więcej desek, dobra, super. I zróbmy sobie tak, domek 5 na 5 to będzie 5, dobra, może zobaczymy. Okej, to będzie piękny design, jakby ktoś chciał, jakby ktoś... Dobra, ja się mówić nie potrafię. Może na chwilę się wyciszę, aby mówić lepiej, bo tak trochę nie potrafię się wysłowić teraz. Dobra, 5, tak, to będzie tak. Tu będzie tak, bardzo polsko mówić. Ja i tu będzie taki kwadrat wyjdzie. Jednego stone'a mi brakuje. Dobra, wracamy do cave'u. Szybko jeden stone. Dobra. Pyk. I patrzcie, jaki tutaj design będzie. Tu zrobię to tak. Dobra, zróbmy to tak. Dobra, jaki design w ogóle? Nie, no mistrz jestem jakiś w tym robieniu designu. No, to będzie najlepszy domek na świecie. Najlepszy, najmniejszy domek, jaki mógł w ogóle powstać kiedykolwiek. Dokładnie. Patrzcie, jaka tu jest technika wykonana i piękna. To wszystko jest... Dobra, to będzie tak, o. Tu wszystko jest obliczone specjalnie po to, aby to było tak zrobione, no. Dobra. I teraz żaden mob mnie nie śmie zaatakować, bo jestem tutaj bezpieczny na całe szczęście. Okej, zrobimy jeszcze coś takiego, no. Dobra, i zrobiłem taki prowizoryczny... Czekajcie, i tutaj, dobra, git. Okej, i tutaj to tak samo powinno wyglądać. Tu jest tak, tu jest tak. No i będzie gites na razie. Okej. A ile mam? A, praca na pewno tu jest, tak? Praca, work, work. World edit jest dobrze wiedzieć, ale... Jak zdobyć pieniądze? Dobra, może zobaczymy, czy ludzie są pomocni.
Dobra. Mam 19 trzciny. I w sumie mogę sobie wiadro zrobić. Zrobię sobie wiadro i tarczę. Dobra, zobaczmy. Zrobię sobie tarczę. Okej, jedno, tak. I teraz będę o wiele silniejszym człowiekiem. A także zrobię sobie wiadro. Za dużo drzwi tu mam. No. To jest minus. Dobra. Jeszcze raz napiszę, jak zdobyć pieniądze. Dobra. I zróbmy tutaj, albo w sumie nie tutaj, nie. To ja mam 1000 IQ. Patrzcie, zaraz zobaczycie dlaczego. Okej. Ja zrobię zamek po prostu. Będzie miało to jeszcze fosę, dokładnie. Nie wiem po co. I no naprawdę nie wiem. Ale będzie. Dobra. Teraz żaden mob się nie odważy do mnie przyjść. Dobra, zróbmy tak. Okay, jeszcze jeden blok. Pyk. Tutaj to idzie, a tu idealnie, dobra, mam fosę. Nie wiem po co, nie wiem na co. Będzie tu trzcina rosnąć po prostu. Zrobię sobie idealny domek, tak? I z tego wyrośnie zamek, jak będziecie chcieli. Dokładnie. Mam wielką wizję na to. Okej, tylko muszę klikać. No. I tak wygląda ogólnie mój początek na serwerze. Oczywiście z rangą media będzie mi łatwiej grać, bo widzicie, jak sobie radzę. Więc zostawcie łapę w górę, suba, jeżeli chcecie, żebym dalej nagrywał. Jeżeli nie, to też zostawcie łapę suba i komentarz, czego innego byście chcieli, żebym nagrywał. Bo szczerze mówiąc, no to trudno mi powiedzieć, czy chcę z tego serwera nagrywać, ale to wszystko od was zależy, dokładnie. I będę musiał już dowiedzieć się, jakie wymagania na media, no to też od dwóch rzeczy, nie? Więc zostawcie łapę w górę, suba, to był Adam Games, no i cześć, pa pa.